Jest to prywatna wiadomość do wolnych, świadomych ludzi uwolnionych z Matrixa, Słowian, Polan, Lechitów, Ariów i innych plemion słowiańskich rozsianych po całej tej planecie i po całym wszechświecie. Do suwerenów, suwerenek, dobrodziejów, dobrodziejek, wszystkich niniejszym zdrawiam oraz sędziów pokoju i prokuratorów pokoju oraz pozostałych pracowników pokoju. Witam jeszcze raz serdecznie. Zastanawiam się właśnie nad kilkoma rzeczami. Na przykład nad tym, że już pięć i pół roku nie mogę zadzwonić do dzieci, aby się zapytać ich, czy czegoś nie potrzebują i tak dalej. Oraz wszystko to, co byłoby z tym związane w zależności od odpowiedzi, którą bym otrzymał na zadanie pytanie, czy drogie dzieci, czy coś potrzebujecie i tak dalej. Oraz jeśli załóżmy poruszyłbym w tej rozmowie drugą kwestię jakąś, albo to byłby osobny telefon do dzieci, osobny kontakt do dzieci i tak dalej. To załóżmy szczególnie w tym okresie takim właśnie druga połowa kwietnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego, więc zadzwoniłbym do dzieci, aby załóżmy złożyć im serdeczne życzenie tam z okazji urodzinek, imieninek i te sprawy. Więc no, parszywa zmiana, która ze swojej zasady dobra chyba raczej być nie może, no bo skoro jest parszywa zmiana, to ona nie może być dobrą zmianą. No to ta parszywa zmiana już ponad pięć lat zabrania mi, aby zadzwonić do dzieci, na przykład złożyć im życzenia tam z okazji urodzin i tak dalej. Jeśli to już jest okres pięć i pół roku, jeszcze raz powtarzam, to już jest okres pięć i pół roku, co oznacza, że już pięć lat jest skończone, minęło. Ot taka sobie socjalistyczna pięciolatka.
Więc to oznacza, że już całe pięć lat, czyli pięć możliwości, w których mógłbym zadzwonić do dzieci, złożyć im życzenia z okazji urodzinek lub jakichś innych uroczystości rodzinnych, jakieś imieniny lub jakieś inne życzenia i tak dalej. No więc tak właśnie chciałem tutaj dzisiaj bardzo skromnie troszeczkę prywaty tutaj zrobić, że właśnie akurat dzisiaj, na, na przykład dzisiaj, siedemnastego kwiecień dwa tysiące dwudziestego trzeciego, akurat w tym roku wypada to w poniedziałek, że właśnie no, nowy tydzień zaczął się poniedziałek i tak dalej, a parszywa zmiana oraz kurwidołek wrocławski, Układ Wrocławski, takie miasto na rubieżach którejś tam R P, Wrocław, że właśnie Układ Wrocławski zabrania mi już piąty raz, piąty, za niedługo będzie szósty raz, że zabrania mi zadzwonić do dzieci, żeby złożyć im życzenia na przykład z okazji urodzin, więc hmm, część z Was się może domyślać, co ja na to. No więc część się może trafnie domyślać, co ja na to, a część może się nietrafnie domyślać, co ja na to, że, że po prostu miałbym inne zdanie od tych, którzy mi zabraniają. A to robi no, system matrixowy mm, oraz parszywa zmiana, mm, a w szczególności skundlony parszywy bandyta międzynarodowy Magdalena Druzgała Szczepanik Kaliszewska, lat około pięćdziesiąt cztery, niskiego wzrostu, nosi okulary, mieszka we Wrocławiu już chyba jedenaście lat, a od dziesięciu lat jest pracownikiem przestępczej korporacji prywatnej pod nazwą handlową Sąd Rejonowy Wrocław Krzyki Wydział Pierwszy Cywilny. Powtarzam, Sąd Rejonowy Wrocław Krzyki Wydział Pierwszy Cywilny, to jest pierwsze piętro, pokój sto sześćdziesiąt osiem, tam jest sekretariat i tam jest chyba dwoje albo troje drzwi takie po cywilu, bez żadnych blaszek, tabliczek, oznaczeń i te sprawy. Więc po prostu tam ewentualnie może być siedlisko zła, skoro Magdalena Kaliszewska, ten bandyta międzynarodowy, europejski, znany już dobrze moim widzom, wielbicielom, subskrybentom, słuchaczom i tak dalej, Że właśnie ten parszywy, podły bandyta międzynarodowy, on tam często przebywa, to właśnie za jego sprawką to wszystko zaistniało, że, że nawet w dniu urodzin nie mogę do, do dzieci zadzwonić i tak dalej, więc no nie będę tutaj po prostu na głos mówił, co ja na to, ale no wszyscy się mogą tam domyślać, co ja na to. Dzięki.